Mieszkańcy Mrągowa uczcili Święto Niepodległości i wzięli udział w miejskich imprezach zorganizowanych z okazji 11 listopada. Niestety w świętowaniu przeszkadzała deszczowa aura, która z pewnością wpłynęła na niską frekwencję podczas wydarzeń na świeżym powietrzu. Na szczęście byli tacy, którzy mimo pogody wyrazili swój patriotyzm i uczestniczyli w obchodach tak ważnego dla Polaków święta. Udowodnili, że warto cieszyć się z wolności, za którą tak wielu rodaków oddało życie. Mrągowskie obchody obfitowały w wiele wydarzeń. Jednym z nich był Capstrzyk Niepodległości z udziałem służb mundurowych, władz samorządowych, harcerzy oraz pocztów sztandarowych, organizacji kombatanckich i szkół. Na terenie byłych koszar przy obelisku poświęconym żołnierzom garnizonu Mrągowo złożono kwiaty i przypomniano historię mrągowskiej jednostki. W Centrum Kultury i Turystyki odbył się poetycko-muzyczny koncert Ojczyzno Pamiętam, w którym wystąpili Teatr Mania, pianista Janusz Blecharz, skrzypek Marian Lewicki, aktor teatru w Rzeszowie Michał Hołka i wokalistka Monika Gębala. Przypomniane zostały najważniejsze wydarzenia z historii Polski, recytowano wiersze i śpiewano patriotyczne pieśni.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie. Ja, wróg twój, ty, mój wróg.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos, legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców głos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Gdy Moskal psiariara drogę nam zastąpi, kulek z manikera nikt mu nie poskąpi. Ojda, ojda, dana
Kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza nie.
Kiedy wypijemy po drodze Moskali, ładne warszawianki będziem całowali. Ojda, ojda, lala, kompania kochana, nie masz to jak pieprza, nie.
Warto pamiętać, że Dzień Niepodległości jest dla Polaków świętem szczególnym, upamiętniającym jeden z najistotniejszych momentów często krwawej historii, pełnej narodowych zrywów, walki oraz pielęgnowania wartości, które na przestrzeni lat wielokrotnie mogły ulec zatraceniu. Warto pielęgnować pamięć o ludziach, którzy oddali życie za wolność kraju, bo poznając przeszłość, można budować podstawy narodowej tożsamości.